Siemanko, z tej strony Dealer. Pokażę wam, jak zrobić bychy w CS-ie. Jak widzicie, już zacząłem. A IP do serwera będzie w opisie. Kurde. <laughs> Okay. Więc pierwsze wciskacie W, o tak o, wciskacie W, spację i teraz Ctrl i tak W, A, oj, A, D, A, D, A, D, tak ciągle, aż się rozpędzicie. Tak jak ja teraz zrobiłem, ale mi to nie wyszło. Fajny serwer, tylko dodali jeszcze tak zamiast takich normalnych typów Mikołaje, ale no Jezu. Ale można sobie zawracać też, jak wolicie. Ja radzę na spawnie robić te bychy, bo tam potem jakieś są wiecie, pułapki i spadniecie i co będzie? Spadniecie, hihi. Dobra, więc ja będę kończył ten odcinek. Powiedziałem wam, jak zrobić takie bychy. To więc narka.